Na pewno będziemy jeszcze mocniej pracować nad, nad współpracą z samorządami lokalnymi, jeżeli chodzi o czyste powietrze. Jeszcze przed świętami zrobimy spotkanie na temat takiego nowego programu Emilia, dlatego że pierwszy program LIFE został odrzucony, więc mamy możliwość jak gdyby zintegrowania się jako różne osoby z województwa, z samorządów lokalnych wokół nowego przedsięwzięcia z zakresu ochrony środowiska. No przede wszystkim jest prostszy w rozumieniu e, takiego, e, takiego podejścia. Jest to program, który e, myślę, że gdzieś w, chyba w poniedziałek jeszcze przed świętami będzie spotkanie z, z przedstawicielem tego programu. To jest zaangażowanie po jednym pracowniku samorządu lokalnego do tego programu, utrzymanie tego pracownika na etacie, nadanie pewnego, pewnego wspólnego charakteru pracy. Oczywiście są tam wymagania, że dana gmina będzie musiała zrealizować określoną ilość wymiany kotłów, więc ja, ja odbyłem takie spotkanie z osobą, która robi to w wielu już województwach w Polsce, no i zaproponuję takie, takie spotkanie. No, chodzi o to, że, że to w styczniu się trzeba zgłosić, więc tutaj nie ma tego czasu świątecznego czy poświątecznego, więc myślę, że w poniedziałek to spotkanie jeszcze się odbędzie tutaj i porozmawiamy sobie o tym. Jedynym wymogiem jest to, żebyśmy zrealizowali pewną wymianę pieców w naszych, w naszych gminach. A z tego, co my widzimy, jak te gminy nasze już dwa razy aplikowały o pieniądze u nas, jak aplikują w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska, to myślę, że nie będzie, nie będzie z tym problemów.